Coś do czołówki zrobić.
Niby nie.
No nie, nie, nie tak luźno.
A pani nie była tu na warsztatach ceramicznych?
Nie, nie, nie mogłam. Ja byłam wtedy w Bielsku Białej i mieliśmy też archeologiczne półkolonie, więc no niestety jestem archeologiem, więc żeby zapamiętać typy różnych naczyń, zaczęłam je lepić. <laughs> No i trochę tego było. Zaczynałam od neolitu, od pierwszych naczyń, no przechodziłam przez kulturę łużycką, te wszystkie... O.
Zawsze Ptysiu musisz być w pierwszym kadrze? Jak to jest?
Jam Jarl. Mój młodzieńczy.
Dosypać trochę później?
Nie, teraz nie, teraz jest dosyć zupełnie dosyć.
Masz jakieś wiadro? Mam wiadro, mam, jest pod spodem. Jest pod spodem takie, takie może się...
Trzymaj, tu będziesz czytać, to będę zobaczyć.
Dobra, także naj, no najfajniej byłoby, żebyście wszyscy byli tutaj za, w, zaraz po walkach, podzielimy się yy, i o piętnastej trzydzieści, piętnastej czterdzieści zaczniemy konkretnie. Dobra. Okej?
Mhm. Trzeba umieć czytać do walki.
Tak?
Nie, już byłem.
Dobra, wychodzone. Wyłazić. Wyskakiwać. Może także.
Zajmuj pozycję! Nie oglądaj się wstecz! Za tobą jesteśmy! Zająć pozycję!
Jak ktoś chodzi, to do środka schodzimy, żeby się nie bujała.
Pilnować po bokach!
Równaj, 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 szyk!
Zwiadowców!
Przelicz straty, są ranni!
Tak, dużo!
Wszyscy! To jest! Wszyscy zrobi! W porządku! Kolumna marsz!
Bo ona latamy będą!
Marsz, marsz! Marsz! Zabieraj!
Drabiny do przodu!
Otwierać drabiny!
Zostaw tu na
Nie ma...
A co oni teraz robią?
Uwaga, uwaga!
Do bramy!
Nie! Na dół! Weź swój! Dobra, panowie! Ej, ruchy! Wolny czas! Wolny czas! Zabij! Zabij! Na wieżę! Na wieżę szybko! Trzymaj tam kurwa tą ścianę!
Jest dum. Trzeci na bramkę idzie!
A już tu ostatni? Walka finałowa! Sędziowie niżej!
Jacek, uważaj, bo tam gówno kończy.
Jest! Sława!
Jesteśmy.
A więc będziecie się klnąć. Córko tej ziemi, połóż swą dłoń na matce Mokoszy. Powtarzaj za mną.
Jako że przysięgę będziemy tutaj zawierać, mamy tu krew wołu, którego zarżnęliśmy ku chwale gromowładcy. Niech krew ta uświęci przysięgę waszą. Tobie, o gromowładny, powierzamy pieczę tych oto młodych. Przyjmij ofiarę, niech ogień ten uniesie ją ku twemu obliczu.
Słowiański mit o stworzeniu świata. Jest to element projektu o nazwie szerokiej Słowiański Mit. Jest to widowisko teatralne, parateatralne z wykorzystaniem układów choreografii walki, z wykorzystaniem ognia, z elementami teatru ognia, do muzyki granej na żywo na instrumentach akustycznych, będących replikami instrumentów z epoki.
Założenie jest takie, zrekonstruować, zaproponować rekonstrukcję kosmogonii słowiańskiej, a więc mitycznej opowieści o tym, jak świat powstał i w jaki sposób został ustalony jego porządek, ponieważ wszystkie mity kosmogoniczne mają właśnie takie elementy: zalążek świata, powstanie świata i ustalenie porządku. Pomiędzy tymi elementami również element walki kosmogonicznej, czyli zmagania dwóch sił. Według słowiańskich wierzeń świat był wynikiem, wcześniej areną, a później wynikiem zmagań dwóch sił chaotycznej, porządkującej. I na tej kanwie właśnie został oparty scenariusz tego widowiska. Zmaganie, zmaganie siły porządku, stwórcy, jasnego, świetlistego, z ciemnym, chaotycznym przeciwnikiem, być może jego bratem, wiele źródeł na to wskazuje. Przedstawiliśmy to po raz drugi. Premiera odbyła się na czternastym Festiwalu Wikingów i Słowian w Wolinie. Tutaj mieliśmy możliwość przedstawić to po raz drugi. Oprócz tego projekt Percival i Radbor, czyli zespół Percival, ze mną razem wykonujemy Słowiański mit o stworzeniu świata w wersji koncertowej.
Jest to festiwal, który jest głównie nastawiony na pokazanie szyków i formacji bojowych. Mamy również maszyny oblężnicze, które zostały specjalnie przygotowane właśnie na ten festiwal. Były dwie inscenizacje zdobywania wioski wikińskiej. Była również inscenizacja, gdzie wojownicy płynęli, gdzie wojownicy płynęli łodzią.
Witam Was bardzo serdecznie zespół Percival. Rozpoczęliśmy pieśnią y, wczesnośredniowieczną, pieśnią z siedemnastego wieku o kozaku.
Czy z daleka, czy z bliska, czy z wysoka, czy z niska, czy chodzicie me drogi mu do plecy długo, czy chodzicie me drogi mu do plecy długo.
O ile dziś u mnie rzepa sucha, nie ma czym napełnić brzucha. Chociaż święcim postrzyżyny wśród sąsiadów i rodziny, chociaż święcim postrzyżyny post sąsiadów i rodziny.